Wielu nowo upieczonych opiekunów szczeniąt zaczyna wychowanie szczeniaka nie od tego, co trzeba, a to niestety prowadzi w przyszłości do poważnych problemów behawioralnych, w tym do agresji. Cześć, nazywam się Emil Nesterowicz, jestem behawiorystą, trenerem psów i liderem zespołu Czerwonego Pieska. Zapraszam do oglądania. W tym filmie powiem Ci, co jest absolutnie najważniejsze i od czego należy zacząć, gdy maluch trafia do naszego domu, aby ps- był psem szczęśliwym i grzecznym w życiu codziennym przez kolejnych kilkanaście lat. Punkt pierwszy to socjalizacja. Szczeniak w wieku od trzeciego do dwunastego tygodnia życia jest na etapie tak zwanego okna socjalizacyjnego. Oznacza to tyle, że w tym wieku maluch ma łatwość przyzwyczajania się do nowych osób, psów, zwierząt, rzeczy i sytuacji. Ten czas jest krytyczny w życiu każdego psa i to od tego, jak wykorzystasz ten okres, zależy, jakiego będziesz mieć psa w przyszłości. Zaniedbanie okna socjalizacyjnego może skutkować lękliwością, agresją, wycofaniem i różnymi innymi problemami behawioralnymi z tego wynikającymi. Dlatego w pierwszych miesiącach życia szczeniaka zapoznawaj go z nowymi ludźmi, z nowymi psami, zwierzętami. To właśnie nazywa się socjalizacją, czyli jest to proces przyzwyczajania się do innych żyjących stworzeń, które w przyszłości będzie napotykał pies na swojej drodze. Jeśli szczeniak w tym czasie zrozumie, że psy, inni ludzie czy zwierzęta są niegroźne, to w przyszłości będzie miał łatwość nawiązywania kontaktów, co pozytywnie wpłynie na jego zachowanie w stosunku do innych. Drugim punktem jest habituacja. Habituacja łączy się z poprzednim punktem, bo również wykorzystujemy tutaj okno socjalizacyjne. Szczeniak po prostu podczas okna socjalizacyjnego ma większą tendencję do ciekawości, a mniejszą do strachu, dlatego chętnie poznaje nowe rzeczy. Habituacja to inaczej przyzwyczajanie psa do świata nieożywionego, czyli do przedmiotów, roślin, hałasów, różnych powierzchni, dziwnych sytuacji i tak dalej, i tak dalej. Proces habituacji zachodzi po części sam, jednak warto go wspomóc, pokazując maluchowi rzeczy, które nie są dla niego zwyczajne. Przykładowo możemy zabrać go do pociągu, do galerii handlowej, czy pokazać mu rozkładający się parasol. Im więcej pozytywnych doświadczeń szczeniak będzie miał w tym okresie, tym odważniejszym i bardziej przyjacielskim psem będzie w przyszłości. Fibi, poproszę subskrypcję. Punkt trzeci to nauka czystości. Uważam, że nauczenie szczenia, szczeniaka czystości jest absolutnym fundamentem i zaniedbanie tego elementu wychowania może skutkować bardzo trudną sytuacją w przyszłości. Wielokrotnie spotykałem się w swoim zawodowym życiu z dorosłymi psami, które nadal załatwiały się w domu, bo opiekun lekceważąco podszedł do nauczenia go czystości, gdy był szczeniakiem. Początkowo opiekunowie bagatelizują ten problem i po prostu ścierają plamy sików z podłogi. Zamiast wychodzić często z maluchem, wolą zostawiać mu maty higieniczne, no bo tak jest im też wygodniej. Problem zaczyna się jednak, gdy pies urośnie, a kałuże moczu są już olbrzymie.
Kiedyś u jednej klientki z tego powodu od wilgoci po prostu popodnosiło drewnianą podłogę, no i ta podłoga nadawała się do remontu po prostu. Było to oczywiście spowodowane właśnie tym, że gdy szczeniak był mały, było lato i wychodził sobie na siku kiedy chciał, no bo drzwi zawsze były otwarte. Raz sikał w domu, raz na dworze, ale w sumie nikomu to nie przeszkadzało. Nie odróżniał on yy, wyraźnej granicy, gdzie powinno się sikać, a gdzie nie powinno się sikać. Nikt go, nikt go po prostu tego nie nauczył. Dlatego gdy nastała zima, sikał już tylko w domu, w szczególności gdy jego opiekunka była w pracy i nikt go nie wyprowadził. Nikt nie chce tego typu problemów, dlatego nauka czystości moim zdaniem powinna być jednym z priorytetów dla opiekunów szczeniąt. Punkt czwarty to przywołanie. Szczeniaki z natury chętnie podążają za opiekunem. Cały czas chodzą za ludźmi, dlatego wydaje się, że nauka przywołania jest bez sensu, jest niepotrzebna, no bo w sumie szczeniak i tak za nami łazi i tak przychodzi. Wydaje się to bez sensu. Jednak z czasem, gdy psiak rośnie, jego pewność siebie wzrasta i zaczyna chętniej eksplorować teren już bez opiekuna. Wtedy, w tak zwanym wieku młodzieńczym, zaczynają się kłopoty, bo psiak wchodzi w okres, w którym chce mieć więcej niezależności. Często wtedy ucieka opiekunom i nie reaguje na wołania. Oczywiście jeśli skuteczne przywołanie nie zostanie wypracowane, to psiak przez całą dorosłość również nie reaguje na przywołanie. A przecież tak łatwo jest nauczyć szczeniaka przychodzenia na zawołanie. Wystarczy go wołać jednym hasłem i nagradzać za to, że przychodzi. W wieku szczenięcym jest to banalne do nauczenia, dlatego warto to zrobić właśnie wtedy, bo wtedy też właśnie ta naturalna chęć psa nam pomaga. No bo jeśli pies wejdzie w wiek młodzieńczy, to nauka będzie znacznie trudniejsza, ponieważ wtedy on ma okres niezależności, więc zupełnie odwrotnie niż w wieku szczenięcym. Punkt piąty to podstawowe zasady. Szczeniak jest uroczy i wielu ludzi pozwala mu na więcej niż pozwoliliby dorosłemu psu. Dlatego często zdarza się, że pozwalają szczeniakowi na siebie skakać, albo gryźć swoje ręce, czy bawić się swoimi skarpetkami. Często nawet głaskają za to psa i go za to nagradzają. Oczywiście, gdy maluch dorasta, mają inne zdanie na ten temat. Nagle chcą, aby nie skakał na ludzi, nie niszczył innych ich rzeczy i nie gryzł ich po rękach czy po nogach. Wtedy piesek jest kompletnie skołowany, no bo przez wiele tygodni lub nawet miesięcy takie zachowania były dopuszczalne, a tu nagle opiekun złości się, krzyczy i w sumie nie wiadomo, nie wiadomo na co. I pies czuje się wtedy, jakby dostawał karę za, za nie wiadomo co. Ciężko później wyeliminować tego typu nawyki u starszego psa, dlatego warto już od samego początku wprowadzić jakieś zasady, jakieś granice i trzymać się ich niezależnie, czy to jest szczeniak, czy dorosły pies. Jeśli nie chcesz, żeby w przyszłości dorosły pies wchodził na kanapę i zostawiał fury kłaków, no to ucz już małego szczeniaka, żeby również nie wchodził na kanapę.
To niesprawiedliwe, jeśli nauczysz go spędzać z wami czas na kanapie, a potem, gdy będzie większy, będziesz go stamtąd zganiała. Wychowanie szczeniaka to proces składający się z wielu elementów i wcale nie wymaga pracy na pełen etat. Mimo wszystko należy wiedzieć, co i jak robić, aby mieć potem przez kilkanaście lat grzecznego i szczęśliwego psa. Warto o to zadbać, bo najłatwiej jest szkolić i wychowywać szczeniaka. Jest on jak czysta karta, na której możemy zapisać wszystko tak, jak chcemy, tak jak tego pragniemy. Dlatego dzisiaj polecam Ci nasz poradnik Unikalna Metoda Szkolenia Szczeniaka, kompletny system krok po kroku wychowania szczeniaka na posłusznego psa. Link do niego znajdziesz na dole w opisie tego filmu. Ja dziękuję za Twoją uwagę, mówił Emil Nesterowicz z zespołu Czerwonego Pieska i była ze mną oczywiście moja Fibi. Pozdrawiamy serdecznie. Świetnie.